Jasiu, już można! Ej! Dawaj, dawaj, z tej sumy lewej! Szybko, podaj!
Panie i panowie, za chwilę będę miał niewątpliwy zaszczyt przedstawić wam pierwsze w historii rozgłośni studenckich nagranie dokonane techniką cyfrową, które zostanie wkrótce wykorzystane jako taśma matka do produkcji płyty kompaktowej z muzyką studencką. W tej chwili w reżyserni naszego radia trwają gorączkowe przygotowania. Wokół magnetofonów i stołu mikserskiego krzątają się technicy, którzy przygotowują się do tego bardzo skomplikowanego technologicznie procesu, jakim niewątpliwie będzie nagranie zespołu dokonane techniką cyfrową. Zespół naszej rozgłośni pragnie podziękować firmie Unitra za udostępnienie nam dekodera, firmie Amstrad Schneider za moduły pamięci cyfrowej, firmie Sony za magnetofon systemu D A T oraz firmie Ampex za mikser typu Digital D cztery. Dziękujemy również Polskim Nagraniom za demonstrację, jak nie należy nagrywać płyt, Kasprzakowi za rolkę do magnetofonu, Polamowi za żarówki do studia, Krakowskiej Wytwórni Papierosów za klubowe, Iglopolowi za konserwy typu przysmak śniadaniowy oraz Polmosowi za... No i tu będziesz miał wyciszenie.
Uwaga studio, rozpoczynamy nagranie w systemie cyfrowym.
Zero jeden zero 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 jeden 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 zero jeden jeden zero. Pierwiastek dwóch jeden zero pięć i cztery szesnaście pięćset sto dziewięć zero siedem zgłoś się wreszcie jeden jeden zero zero. Pierwiastek trzy zero zero jeden jeden zero zero jeden jeden J dwadzieścia trzy jeden zero zero dwadzieścia. Mam dość. Jeszcze, jeszcze jeden jeden zero zero.
Uwaga studio, zakończyliśmy w systemie cyfrowym.
Zakończyliśmy nagranie w cyfrowym.
Dawaj, dawaj, z tej sumy lewej! Szybko, podaj!